Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty, a to jest 26 odcinek, czyli zbliżamy się już do końca serii. Mam nadzieję, że wszyscy się z tego powodu cieszą, bo ja bardzo. Także co, zaczynamy drapanie. Bierzemy pierwszą z góry dzisiaj. Zdrapki już tu leżą, przygotowane cały czas, codziennie. 2 plus 1, dalej mamy szansę, bo to 3 i 8, to już nie mamy szans. Gra numer 2, 2, plus 5 to 7 i plus 3 to 10, tutaj też nie mamy szans. I gra numer 3, nie? 1 plus 2 i teraz musi być albo 4, albo no 10 nie może być, czyli musi być 4, 8. Czyli znowu 11. To tak jak tu, tak, tak samo praktycznie. 2, 2, 1, 1, 8, 8. No ale to i tak oznacza, że nic nie wygraliśmy. Także co? Kolejna przegrana złotówa. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. Cześć.